Heja, heja, to jest odcinek z Brookhaven. To jest odcinek z drugiej serii Rabowanie Banku. Jeśli ktoś by nie widział pierwszej serii Rabowanie Banku, no to niech obejrz, bo może rozumiesz, co tam było, więc nie będę przedłużać, więc przechodzimy do odcinka. Idę, a uciekać!
Policja, policja, stać!
Teraz żółtego! A, zablokowany, choć niebieski. Tak! Znaczy nie niebieski, czerwony, a!
Policja, stać! Policja, policja, stać, bo strzelam!
A!
A!
Oberwało trochę w tył, ale można jechać.
Gdzie tu uciekasz? Policja!
A!
Policja, halo, człowieku!
Uciekać! A! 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 2, 1. O, już przyleciałem. Dobrze było. O, dobra, idziemy. Mam nadzieję, że mi tak tobie nie ma jeszcze. Ej! Mam nadzieję, że mnie nikt nie zauważy.
Dzień dobry. Halo, proszę podejść do okienka.
<laughs>
Wygląda pan okej. O, ładna pomarańczowa koszulka.
O, dziękuję.
Jak nie zapika, to może pan przejść. No, nie zapikało. Do widzenia.
O, dobrze. Ej, czy to był policjant? A nieważne. Dobrze, że tutaj
La, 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 la. O, dzień dobry.
przyjaciel załatwił mi samochód, ale odrzuciłem niego zapachał. Dobra, jadę rabować bank. To jeszcze chyba nie doszła informacji, że ja jestem bardzo... A! Jestem dobry w jeżdżeniu, ale... Gdzie to jest bank? Będę jechać powoli. Tam jest. Tam jest. Nie umiem jeździć. A mam tu bank. Dobra. Idę do niego.
Teraz znajdę swoje kiszące bombę. I gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu! O nie, lasery. Ha! Widzieliście, że na to się nie dało postać? O nie! No szybko! Brać! O nie!
Jesteś aresztowany pod zarzutem obrabowania banku. Jedź do więzienia.
Nie!
Tak.
<laughs> A już tak było pięknie!
Jedziesz ze mną.
Nawet nie użył swojej broni.
Już jedno więzienie wykrywa.
Ech. O, nawet ładny.
Idziesz.
Nie.
Nie tu.
Stop.
O tu.
Ej, co to jest?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj! Nie rób tego, to jest policjant. Dobra, dawaj, rób to. Poczekaj na to.
La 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 la.
<laughs> Nie zamknę tego. Dobra, idzie ho, ho, ho. Co? To ty to zrobiłeś?
Nie.
No to chyba ktoś przed tobą. Dobra, rób to. O! Au. Dobra, chodź, chodź, chodź. Tutaj. Ty, no tutaj. Chodź. Się nas tu nie zauważy. Kiedy my wyszliśmy, zobacz przez okno. Dobra, nie ma go. Tego samochód. Ej, ukradłem mu samochód?
Okej.
Dawaj!
Halo, policja!
Sit! Ha! Uciekamy! A! Nie! O nie, rozwaliłem nasz samochód.
Szybko uciekamy!
Chodź, tu, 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 tu. To nas chyba nie znajdzie. A, bo helikopterem. Bo działa to helikopter, chodź.
Ale dobry pomysł.
Oho. Chodź. O nie! Policjant!
Policja!
Dobrze miała broń. Jeszcze mi to nie skonfiskował. Ha! Dobra. Oponę!
Szybko,
Dawaj na
Policja!
szybko.
górę!
Tutaj! Tu!
Nie.
Dobra, go, go, go! Dobra, chodź.
Nie odlatywać.
Jem.
Nie!
Uciekliśmy, jej!
Jej, jej, wreszcie.
Wolność! A oni też mają helikopter, policjanci. Ale chyba nie wejdą. A nie, chyba nie. Dobra. Uciekamy. I tutaj załóżmy to. Jesteś gotowy, żeby zaskoczyć?
Tak.
Lecimy! O.
O.
Dobra, zrobię jakiś tu dom i dobrze. I tutaj pomieszkajmy. O. Wow. No.
A co ty tak dziwnie chodzisz?
Bo oberwałem w rękę.
A. Bo.
Idziemy. Mam nadzieję, że to nic nie znajdę.
Zrobiłem sok pomarańczowy.
To chyba już na tyle, widzowie. Czekajcie na trzecią część. Rabowanie banku. To pa pa!
Pa, pa!